Trzech wyścigach dość niespodziewanie czteroma punktami prowadzą gospodarze, jedenaście do siedmiu. Zadowolone miny krakowskich sympatyków Speedwaya. Przed tygodniem krakowianie przecież dostali tęgie lanie w Rawiczu, przegrali z tamtejszym kolejarzem aż dwadzieścia do sześćdziesięciu dziewięciu, a tutaj w tych pierwszych wyścigach radzą sobie z faworyzowaną drużyną zielonogórską jak równy z równym, prowadzą jedenaście do siedmiu, ale popatrzmy, czwarty wyścig dnia. Niemczura, Walasek, Adorjan i Kruk. To wygrywa start. Zoltan Adorjan nie, Grzegorz Walasek i Tomasz Kruk. Zielonogórzanie na podwójnym prowadzeniu. Kruk wyjdzie na pierwszą pozycję, za nim Walasek. Trzeci jedzie Zoltan Adorjan. Zamyka stawkę Mariusz Niemczura. Walasek po wewnętrznej, po zewnętrznej próbuje troszeczkę szerzej jechać Tomasz Kruk, a więc jak dotąd udany manewr trenera Jana Grabowskiego, zastąpienie Jarosława Szymkowiaka. Kruk pierwszy, za nim Walasek. Bardzo blisko jednak trzyma się Węgier Zoltan Adorjan. To doświadczony jeździec, cała historia węgierskiego Speedwaya, wielokrotny uczestnik finałów indywidualnych Mistrzostw Świata, tych jednodniowych, kiedy o awans walczyło się jeszcze w finale kontynentalnym. Nie liczy się Niemczura, ale zbliżył się do dwójki zielonogórzan Zoltan Adorjan. Prowadzi Kruk, za nim blisko Walasek, ale bardzo blisko także Zoltan Adorjan. Teraz Walasek ucieka do przodu. Walasek wyszedł na czoło stawki, za nim Kruk, cały czas szaleje tam Zoltan Adorjan. Teraz takie klasyczne nożyce w wykonaniu Węgra i wyjdzie chyba na drugą pozycję. Wymknie Tomasza Kruka, ten jednak kontruje. Zacięta walka do końca, będzie jednak podwójne zwycięstwo zielonogórzan. Tak jest. Do końca, do końca walczyła cała ta trójka zawodników. To musiało podobać się krakowskiej publiczności.